Witam, nazywam się Mateusz Wyszogrodzki. W dzisiejszym odcinku poradników Klub 275 pokażę, jak działa czat na stronie. Pomoże mi w tym Wiktoria Dąbrowska.
Siema.
Wystarczy, aby skorzystać z czata, wystarczy wejść na profil użytkownika, z którym chcemy porozmawiać, w tym wypadku Wiktorii Dąbrowskiej. Widzimy pole tekstowe w dziale akcje. Piszemy to, co chcemy napisać do danej osoby. Cześć. Na dole pojawia się czat. Na belce użytkownika pojawia się czat i możemy rozpocząć rozmowę. Wygląda to bardzo podobnie do czata na Facebooku. Ale jeśli chcemy coś bardziej zaawansowanego, czyli emotki i tym podobne, chociaż nie, podstawowe emotki działają tutaj. Ale aby mieć jakiekolwiek emotki do wyboru, musimy kliknąć rozpocznij czat wideo. Wtedy mamy większe możliwości typu pogrubienie, zmiana czcionki, a także rodzaju emotek. Podstawowe także są bardzo ciekawe. Wiktoria, weź rozpocznij czat wideo.
Już, już, już. Kliknęłam. Wyszłam. Oj, oj, oj. Przepraszam.
Oczywiście można także zmienić różne rodzaje emotek na mniejsze,
Większe albo takie murzyńskie.
jak te, albo czarne emotki.
Czyli te murzyńskie.
Prezentują się bardzo ciekawie. Niestety, jak widzicie, większe emotki zachodzą trochę na napisy i mniejsze emotki. Weźmy przykład emotka. Teraz dam jakąś dużą. O, niestety to trochę zachodzi, dlatego jeśli chcecie, aby nic na siebie nie zachodziło, wybierajcie opcję Small.
I to co prawda są trochę brzydsze, ale nie zachodzą na napisy.
Tutaj mamy wszystkie opcje. Nie ma różnych skinów, ale są różne czcionki, można głośność dźwięku, a także podstawowe informacje. Możemy także włączyć datę.
No tutaj mamy, jak ktoś ma jakieś problemy z czatem, może wejść na stronę pomocy po angielsku.
Mógłbyś w końcu mi napisać jakąś wiadomość?
Piszę cały czas.
No to szkoda, że z tego wyszłam. Dobra, odświeżyłam i cię mam. Szkoda.
Kliknij rozpocznij czat wideo.
Już klikam! Rozpocznij czat wideo. Dobra. Jaka fajna buźka!
Jak widzicie, nie ma praktycznie różnicy pomiędzy gadu gadu a czatem na Klub 275. A za to wszystko macie w jednym miejscu. Zapraszam do korzystania z Klub 275. Mateusz Żegrodzki, główny administrator i Wiktoria Dąbrowska.
I ja, Tere Dąbrowska. Siema.